Jest z nami Marcin Tybura przed kolejną już walką dla organizacji U F C. Jak wyliczyłem, siedemnasty pojedynek dla tej największej światowej federacji M M A. No trochę czasu już, już Cię, Marcin, oglądamy. Kolejna walka, czy, czy podejście się zmieniło, czy podejście jest absolutnie to samo?
Myślę, że jakby podejście jest inne delikatnie, bo rozwój jest ważny i on trochę determinuje to, że podejście do każdej walki jest inne i to, że się nabiera nowych umiejętności, jest się pewniejszym innych i no i myślę, że jest inne, że wiesz, że też przechodzę jakąś transformację jako zawodnik cały czas. Trwa już to, to dobrych kilkanaście lat i, no i, no i tyle.
Poprzedni rok e, tylko jedna walka, ale wiemy, że też e, różne problemy po drodze. Teraz wydaje się, że dobrze zaczynasz ten rok, bo walka już e, na początku lutego, więc no domyślam się, że w planach będą dwie, a kto może być, no, być może nawet trzy walki w tym roku.
No, w planach może tak być, ja też zakładam jak najwięcej startów teraz, bo jakby w ten rok dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy był dość dobry i był tam duży wzrost umiejętności, ale no już nic nie wzrasta w nieskończoność i czasami trzeba trochę zrobić krok w tył i ten, ten poprzedni rok tak był cięższy dla mnie. Cieszę się nawet, że tylko ta jedna walka, bo, bo możliwe, że więcej bym nie podołał, ale, ale gdzieś tam wróciłem na, znowu na swoje lepsze tory i, i, i myślę, że w tym roku tą aktywność walk mogę zwiększyć.
Jedna walka, ale emocjami obsadziłaby pewnie ze trzy albo cztery, no bo też e, przebieg tej walki, sam, sam werdykt, potem cała reakcja trenera Kościelskiego, to też no, takie obrazki, które na pewno zapamiętamy. Spytam cię o rywala najbliższego, bo ta informacja, że walka czwartego lutego z Błagojem Iwanowem pojawiła się stosunkowo niedawno, ale ty z tego co kojarzę wiedziałeś o niej już dosyć wcześniej i wiedziałeś, jaki to będzie rywal.
Yy, tak, ja się dowiedziałem chwilę przed świętami i to nie był jakiś długi termin pewnie, że zwykle tam zawodnicy często potrzebują tych ośmiu tygodni, natomiast ja lubię te krótsze okresy, ponieważ tak byłem w treningu, a, a na ten okres ostatnich sześciu tygodni jak lubię przyspieszyć i tak naprawdę bardzo mocno porobić. E, odpowiadał mi idealnie i, i, i w sumie już prawie kończymy. Te przygotowania przebiegają bardzo dobrze i, i tyle mogę powiedzieć, że już że, że, że wszystko będzie dużo lepiej niż wcześniej.
A była propozycja albo przynajmniej jakieś rozmowy, żebyś zawalczył na tej gali numerowanej na gali w Londynie, no bo, no bo też wiemy, że organizacja U F C lubi obsadzać zawodnikami z Europy takie gale. Ta gala jest w połowie marca, no i też się wydawało, że, że być może właśnie Marcin Tybura będzie jednym z tych, który tam zawalczy.
E, wiesz co, no takich poważnych rozmów nie było, natomiast były przymiarki i były w, w takie delikatne zapytania odnośnie Toma Aspinalla i pewnie gdyby on wyleczył tą swoją kontuzję i, i był gotowy na tą galę, to, to dostałbym możliwe, że taką propozycję, pomimo że jest wyżej notowany, więc w sumie dla mnie było lepiej, ale w, no ale z tego co wiem, no to on sam nie do końca się czuje na siłach ciągle, żeby walczyć, więc y, przełożyliśmy to na teraz, a z, z nikim innym nie było propozycji na tą galę.
No to jest walka z Błagojem Iwanowem, piętnasty zawodnik rankingu kategorii ciężkiej. Ty, Marcin, zajmujesz miejsce dziesiąte też, tak jak zobaczymy, no była ta jedna porażka z Wołkowem, ale tak naprawdę siedem walk, sześć wygranych na twoim koncie, więc no gdzieś tu ewentualne zwycięstwo też na pewno cię w tym rankingu, że tak powiem, wzniesie.
No, na to w sumie liczę, żeby, żeby wrócić do tych większych walk. Błago Iwanow jest niżej notowany, natomiast na pewno jest twardym rywalem i też nie jest łatwym do przejścia. Wiesz, te rankingi to też nie jest, nie jest takie, czy, wiesz, to nie jest coś, co zakłada, że, że na pewno ten rywal jest dużo słabszy od tych z pierwszej dziesiątki. Walka, walka jest trudna, mam nadzieję, że też mnie coś tam podniesie do góry i, i następne walki będą już z kimś wyżej notowany, ale z drugiej strony ja też nie wybieram walk. Czekałem dość długo na rywala, nie zgłosił się nikt z pierwszej dziesiątki, czyli z kogoś wyżej ode mnie, więc uznałem, że, że, że nie ma co czekać.
Tak wszyscy też czekaliśmy pewnie na walkę trochę z Rozenstruikiem, bo dwa razy was próbowano zestawić. No pewnie gdzieś jeszcze w przyszłości takie próby się będą pojawiały, ale może najpierw skupmy się na Iwanowie, bo to jest zawodnik, tak jak rozmawialiśmy przed chwilą z trenerem Kościelskim, o słabszych warunkach fizycznych niż, niż ty, bo, bo to zawodnik jak na kategorię ciężką, no nie za wysoki. Co jeszcze opowiesz, no bo tak oglądamy, wiemy, że no na pewno tytaniczna szczęka, bardzo twardy zawodnik, nawet trener Kościelski mówi, że no na knockout to raczej nie liczycie.
Wiesz co, no, może tak logicznie, logicznie podchodząc to pewnie nie, ale z drugiej strony, no czemu nie? <laughs> Wiesz, nie pierwszy, z Romanowem, przed moją walką z Romanowem też nie miał porażki, a, a jednak się udało, więc trzeba, trzeba jakby liczyć na te pozytywne re- rezultaty. No jest to zawodnik, tak jak powiedziałeś, twardy, szczęka jest twarda i no idzie do przodu, bije się mocno i no, nie używa pewnie tego, tych zapasów i, i tego parteru dość mocno, no ale to jest zawodnik wywodzący się z sambo i na pewno tam nie będzie łatwo też w pozostałych płaszczyznach oprócz tej stójki. Natomiast wiesz, ja czuję się dobrze, czuję taką znowu to cardio tak, na takim poziomie, że, że wydaje mi się, że jak narzucę swoje tempo, to w tej wadze ciężkiej aktualnie jestem w stanie każdego, że tak powiem kolokwialnie, <laughs> zajechać tym, tym, tym tempem.
No właśnie, to też chciałem zauważyć, że pod względem takiej wytrzymałości kondycji to wydaje się, że tu będzie duża przewaga po twojej stronie, bo oglądając te walki Iwanowa, tak jak mówisz, to jest zawodnik, który dużo przyjmuje, dużo też idzie do przodu, ale no nie zawsze z tą kondycją, z tym cardio u niego jest najlepiej.
No tak, tak, właśnie, no wiesz, to z, zwykle jest tak, że jak widzisz dwóch zawodników, to nie do końca sam wiesz, który jaką ma kondycję, dlaczego i dlaczego ta walka wygląda. Jak oglądałem wcześniej walki Romanowa, to też mi się wydawało, że yy, on ma taką żelazną kondycję, bo no, tych przeciwników jakby z, z niższej półki to no, dominował strasznie, potrafił nimi rzucać i, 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 i w ogóle nie tracił tempa, a wiesz, no się jednak okazało, że, <laughs> że jednak to moje cardio jest na wyższym, na wyższym poziomie, więc szczerze mówiąc nie, nie będę ukrywał, że liczę na to, że, że, wiesz, że narzucę to tempo i, i że go zmęczę i może na tym zmęczeniu wtedy knockout wejdzie.
Może się trochę przeliczył i ten, to, to, ten rzut taki charakterystyczny, który wykonał, za ciężki trochę byłeś i już nie miał potem siły na, na takie akcje, tak oczywiście pół żartem, pół serio. Co do jeszcze twojego rywala, no bo wiemy, parter, tak jak mówisz sam, bo to też jest czarny pas w judo, ale jeśli chodzi o, o, o stójkę, no bo on idzie do przodu, on też walczy z odwrotnej pozycji, ty no miałeś już walki, w których potrafiłeś gdzieś te pozycje czasami zmieniać. Też wydaje się, że Iwanow to nie jest zawodnik, który dużo kopie. Też pewnie, no nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, bo pewnie planu na walkę nie zdradzisz, ale okopywanie tej jego wykrocznej prawej nogi stojąc z pozycji odwrotnej, z pozycji Mańkuta nie będzie głupim pomysłem, no bo, no bo jednak będzie osłabiało tę jego mobilność.
No tak, pewnie tak, ale w, a propos kopnięć, no to nie, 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 oczywiście nie zdradzam, ale mogę powiedzieć, że bardzo dużo pracujemy teraz nad kopnięciami, bo no kiedyś te, też te kopnięcia mi wchodziły. To jest też jedyny mój knockout na koncie i też yy, nawet do tej walki myślę, że dużo większy trener zauważył potencjał w tych kopnięciach i też mocno to szlifujemy, więc myślę, że kopnięcia będą też jednym takim elementem, elementem, bo wiesz, no, yy, podejrzewam, że on też będzie tutaj skracał ten dystans i, i sporo jest, sporo też takich kopnięć robimy, żeby go stopować przy tym, przy tymi, przy tym pójściu do przodu. Trochę zmyłek, no i może będziemy czegoś szukać, żeby, żeby efektownie zakończyć.
Wszystkie walki, które toczył w, w, w U F C, kończyły się decyzją jego, to jest trzy wygrane, trzy przegrane, też dwie przegrane niejednogłośną decyzją. Miał też zwycięstwa. W czym on będzie najgroźniejszy twoim zdaniem?
No, wydaje mi się, że to, to jak wejdę do oktagonu z nimi, to pierwsze parę minut mi pokaże, jak on, jakim on jest zawodnikiem. No, najgroźniejsze na razie się wydaje ta jego nieustępliwość i to, że on cały czas jest niebezpieczny, cały czas i potrafi iść do przodu, cały czas potrafi mocno uderzyć i jest trudny do sam do, do znokautowania i, i, i do, do poddania, czy nawet z, wiesz, zdominowania go w tych płaszczyznach grapplingowych. Więc no tyle, no tak, takich dużych zagrożeń właśnie przez to, że te jego walki e, kończą się decyzjami, jakichś takich, wiesz, poddań czy, czy nokautów, no aż Takich dużych nie widzę, natomiast na pewno, wiesz, no, to jest waga ciężka i on na tej stójce bazuje, więc no, nie można dać się trafić.
Twój rekord w tym ostatnim czasie, te, te wygrane i tylko tak naprawdę jedna przegrana, to gdzieś pozwala ci myśleć, że no tutaj dobrze zaprezentować się z Iwanowem, jedna, dwie walki, być może gdzieś jakaś szansa mistrzowska się na horyzoncie pojawi?
Pewnie, że tak. Ja wiesz, no nie, nie kieruję się do końca logiką, bo chciałbym spełniać swoje marzenia, a jak się kierujesz logiką, to, to, to ciężko wtedy o spełnienie tych marzeń, więc moim jest takim, żeby ten pas zdobyć i robię wszystko, żeby, żeby tak było i nie zastanawiam się, ile mnie ta walka przybliży. Na pewno coś da, bo no nie można przejść obojętnie od jakiejś tam serii wygranych, nawet jeżeli to była z niższymi rywalami, to, to wiesz, no to jest, to jest zauważalne i w, na pewno mnie przybliży, ale też wiesz, no nie jestem cierpliwy i wiem, że po, taki, po, po, po walce z nim to i tak przynajmniej jeszcze dwie walki e, będzie trzeba stoczyć z kimś mocniejszym.
Chciałem powiedzieć, że, chciałem powiedzieć, że jeden, jeden zawodnik z top dziesięć ci ubył, ale w sumie przybył drugi w ogóle spoza rankingu. No właśnie ta sytuacja w kategorii ciężkiej. Francis Ngannou odchodzi, rozstaje się, można to nazywać w różny, w różny sposób z kategorią ciężką. Nie wiemy, co, co będzie dalej. Wchodzi Jon Jones. Ciebie to zdziwiło, że, że tak to się odbyło, że jednak nie doszło do walki Jonesa z Ngannou, tylko, tylko no, pożegnaliśmy się z Predatorem?
No mnie zdziwiło w tym coś innego, szczerze mówiąc, bardziej to, że wiesz, tyle czasu rozmowy były na temat Jona Jonesa i jego powrotu do oktagonu i jego debiutu w wadze ciężkiej, że ja już w pewnym momencie myślałem, że to nigdy się nie wydarzy, że Jon Jones już po prostu stracił jakby, no, no stracił pewien, pewne ambicje sportowe, bo wiesz, osiągnął już swoje, a tutaj od nowa będzie musiał pokazywać tą swoją dominację i to nie jest proste. E, z, wiesz, ja patrzę z, z, jako taki kanapowy psycholog <laughs> na to. E, natomiast jeżeli chodzi o sytuację e, Francisa, to parę razy miałem okazję z nim rozmawiać. On jest mega fajnym gościem i jak spotykamy się czasami gdzieś tam chociażby w Performance Institucie w Las Vegas, to podejdzie i zagada i on po, jest fajny, ale <laughs> wydaje mi się, że to jest już biznesmen bardziej niż sportowiec, bo wszystkie te nasze rozmowy yy, to szybko schodziły na plan, to jak sobie zabezpieczyć przyszłość, jak, yy, jak pieniądze zainwestować i tak dalej. I on mi się często właśnie wydawał takim gościem, który myśli tylko właśnie o, o tym, a nie już koniecznie o ambicjach sportowych. Więc postawił moim zdaniem dość mocne te warunki. Ogólnie wszystkiego nie prześledziłem, bo też nie, nie, niekoniecznie chcę, chcę tracić na to energię, żeby się tym zajmować. Ale widziałem, że postawił dość mocne warunki i wydaje mi się, że był takim, że nie chciał, nie chciał ustępować praktycznie z niczego. Ale z drugiej strony U F C, wiesz, no nie, też nie może sobie pozwolić na to, żeby każdy, żeby znegocjować z każdym, nie? Więc Chcieli mu pewnie już w pewnym momencie utrzeć nosa, dlatego zwolnili go z kontraktu i, i zrezygnowali z tego wyrównywania oferty nawet.
Dwie wspólne gale jeszcze i Tybura i Ngannou Company by, byście mogli otworzyć, e, ale tak całkiem e, poważnie, no tak jak mówisz, że no są zawodnicy, jak już nie mówię Conor McGregor czy właśnie Jon Jones, e, którzy mogą sobie rozmawiać jak chcą z, z U F C. Ngannou był gwiazdą, ale jednak nie był gwiazdą takiego pokroju. No właśnie, wchodzi Jon Jones do gry, bo to też jest bardzo ciekawy przypadek, trzy lata bez walki, absolutna legenda, no, jeżeli mu się uda zdominować kategorię ciężką, no to to już będzie tak naprawdę wiadomo, kto jest najlepszym w historii U F C zawodnikiem, no bo, no bo Jones tak naprawdę nigdy nie, nie przegrał. To jest zawodnik no, no kapitalny. Też pewnie nie wiemy, czy ty tak na to patrzysz, ale byłoby to spełnienie jednego z marzeń, zawalczenie kiedyś z Jonem Jonesem?
No absolutnie, wiesz, jak ja jestem pytany o tą zamianę tych mistrzów, jeżeli Jon Jones byłby teraz e, mistrzem U F C, a z moimi marzeniami o tym, żeby kiedyś zawalczyć z mistrzem, to Francis Ngannou był super, e, wiesz, przeciwnikiem, bo wychodząc do oktagonu z kimś takim, to naprawdę wzbudza się respekt moim <laughs> zdaniem kibiców, bo stoi naprzeciwko ciebie takie monstrum jak Francis Ngannou i fajnie jest się, się mierzyć z kimś takim. Natomiast y, Jon Jones jest dużo większą gwiazdą y, w, ty, w tym wszystkim. Dużo większe ma, wiesz, tą przeszłość w M M A, osiągnięcia moim zdaniem i jest, no bez, można go naprawdę już porównywać, znaczy dawać mu ten tytuł powoli tego najlepszego w historii, więc pewnie bardzo chętnie.
Jona Jonesa pamiętam z tych walk, w których absolutnie dominował i, i, i to naprawdę legendy, ale pamiętamy też te jego ostatnie walki z Santoszem czy z Reyesem, gdzie no, te wygrane nie były aż takie przekonujące. Teraz trzy lata. Czy bardziej zaważy w tej walce to, że, że to jest Jon Jones, że to jest naprawdę niesamowicie wybitny zawodnik, czy jednak no, te trzy lata zrobią swoją robotę?
No to jest dobre pytanie. Ja widziałem, ja mam taką teorię usnutą, że jak Jon Jones zaczął bardzo dużo pokazywać, że robi siłę, wytrzym-, taką, taką dużą, duże ciężary.
Praktycznie tylko to czasami.
Jeszcze raz?
Praktycznie tylko to czasami widać na jego tych treningach.
Tak, i jak zaczął to robić przed walką z Owensem Saint Preux, to wtedy zaczęło mu się robić te, zaczęły mu te walki coraz gorzej wychodzić, jakby zaczął budować tę siłę. I teraz albo Jon Jones zbudował jeszcze większą masę mięśniową, bo do tej wa-, wagi ciężkiej będzie jeszcze gorszy, albo przez te trzy lata jakby z-, nauczył się obsługiwać tą masę, masę mięśniową i będzie lepszy, więc ja tu stawiam fifty fifty. Nie zdziwię się, jeżeli będzie to kiepski występ w wykonaniu Jona Jonesa po takiej przerwie, ale z drugiej strony, wiesz, trzy lata przerwy i taki dość duży głód, to też może spowodować, że, że wrócą te jego nie, poprzednie nawyki, które, wiesz, był, można powiedzieć, geniuszem czasami w tej walce.
No to jeszcze tak na sam koniec, bo zaczęło się o Ngannou, że lubiliście, lubiliście sobie rozmawiać, że to jest biznesmen i czy ten biznesmen teraz pójdzie w stronę sportową, czy właśnie tak jak mówisz, że, że on już wszystko przelicza i bardziej by mu się, bardziej będzie mu się kalkulowało zawalczyć z Tysonem Furym w boksie.
Myślę, wydaje, że będzie szukał tej walki, ale no pewnie jedna walka mu się tylko taka przytrafi. Nie podejrzewam, że, te, te, że wygra jakkolwiek z Tysonem Fury, albo nawet, że dobrą walkę da, bo jednak boks jest zupełnie trochę innymi zasadami, zasadami się rządzi, a Francis Ngannou no jest dość, siła ciosu jest potworna, ale jest dość sztywny, jeżeli chodzi o sam, o sam boks i Tyson Fury go bardzo szybko wyboksuje. Nie wiem, jak to będzie teraz z, z tymi jego negocjacjami, czy trochę nie stracił jednak po przerwie dość długiej i, i po tym, że wiesz, że to, ta, ta pozycja negocjacyjna osłabiona jest tym, że nie ma tej klauzuli <laughs> gdzieś tam wyrównywania pensji przez U F C, więc wydaje mi się, że będzie szukał jakichś takich kasowych walk, żeby zarobić pieniądze i pewnie w boksie. A w, w, w M M A chyba już nie.